Co jeśli najbardziej zaawansowany na świecie pojazd elektryczny nie pochodzi z Chin, ale prosto z cichego, błyskawicznie szybkiego zakładu Tesli w Teksasie? Tak, plotki są prawdziwe. Tesla Starlink Model dwa w końcu tu jest. A to, co kryje się w nowej linii produkcyjnej Elona Muska, całkowicie zmieni rolę Chin na globalnym rynku pojazdów elektrycznych. Jak kiedyś, dyrektorzy Tesli wypuścili szokujące oświadczenie, które wywołało szok w Pekinie. To rewolucyjny system produkcji. To strategia sprzed pandemii, którą przyspieszyliśmy po pandemii poprzez dywersyfikację dostaw, podwójne źródła, integrację pionową, zaawansowaną analitykę i lokalne partnerstwa, aby zapewnić odporność łańcucha dostaw i stabilność produkcji. Większość tej produkcji będzie miała miejsce pod koniec roku. Ale to, co kryje się w tym, co nazywają rewolucyjnym systemem produkcyjnym, wciąż jest głęboko ukryte w gigafabrykach. A dziś ujawnimy Ci część tej oszałamiającej prawdy. Jeśli kiedykolwiek zastanawiałeś się, co naprawdę sprawia, że Model dwa jest możliwy za jedyne dziesięć tysięcy dziewięćset siedemdziesiąt pięć U S D lub jak jest budowany szybciej, mądrzej i taniej niż B Y D lub N I O, ten film zawiera wszystko, czego szukałeś. Jeśli jesteś tak samo zafascynowany Teslą jak pozostałe sto piętnaście tysięcy siedemset pięćdziesiąt dziewięć osób, które już się tu zapisały, po prostu kliknij ten przycisk i dotknij dzwonka, aby nie zostać sześć miesięcy w tyle w przyszłości. jeden. W jaki sposób linia produkcyjna Tesli jest jeden przecinek dziewięć razy bardziej zaawansowana niż jakakolwiek fabryka w Chinach? Linia produkcyjna Tesli dla Starlink Model dwa to całkowita przebudowa sposobu budowy samochodów, która sprawia, że najlepsze fabryki w Chinach muszą się spieszyć, aby nadrobić zaległości. Liczby nie kłamią, podczas gdy B Y D i inni chińscy giganci wciąż trzymają się przestarzałych metod montażu. Tesla rozpętała coś, co można opisać jedynie jako wojnę produkcyjną poprzez swój rewolucyjny proces montażu bez pudełek. Tutaj robi się szokująco. System Tesli bez pudełek montuje samochody w modułowych sekcjach, a nie w tradycyjnym podejściu liniowym, z którego nadal korzystają chińskie fabryki, takie jak fabryka B Y D w Shenzhen. W ten sposób Tesla produkuje Model dwa co dwadzieścia trzy sekundy, podczas gdy B Y D zmaga się z czterdzieści dwa sekundami na pojazd. Ta czterdziestopięcioprocentowa redukcja czasu produkcji nie jest tylko imponująca. Jest to brutalne ekonomicznie, oszczędzając trzy tysiące siedemset U S D na pojazd, podczas gdy chińscy konkurenci zużywają o trzydzieści procent więcej etapów montażu, aby zbudować tylko jeden samochód. Ale prawdziwy cios nokautujący pochodzi z ulepszonych pięćdziesiąt zerotonowych gigapresów Tesli. Te mechaniczne potwory, ulepszone w drugim kwartale dwa tysiące dwudziestego piątego roku, odlewają całe podwozie modelu dwa w jednym kawałku, całkowicie eliminując sześćdziesiąt pojedynczych części, które chińskie fabryki nadal spawają w staromodny sposób. Precyzja jest oszałamiająca, ponieważ Tesla osiąga wskaźnik defektów na poziomie zaledwie zero przecinek siedem procent, w porównaniu do żenującego wskaźnika awaryjności B Y D na poziomie dwa przecinek trzy procent.
Mając osiem gigapresów działających obecnie w Giga Texas, Tesla produkuje tysiąc dwieście podwozi dziennie, co całkowicie miażdży marne sześćsetdniowe możliwości B Y D. Integracja sztucznej inteligencji i robotyki to obszar, w którym dominacja Tesli staje się niemal niesprawiedliwa. trzy tysiące pięćset robotów napędzanych przez A I patroluje teraz linie produkcyjne Tesli, co stanowi wzrost o dwadzieścia pięć procent w porównaniu z poziomami z dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. To nie są fabryczne roboty twojego dziadka. Są wyposażone w ponad sześćset systemów wizyjnych, które skanują tysiąc dwieście punktów inspekcyjnych na pojazd, osiągając jeden przecinek dziewięć razy większą precyzję niż prymitywny pięćsetpunktowy system inspekcji B Y D. W kwietniu dwa tysiące dwudziestego piątego roku Tesla wdrożyła dwieście robotów Optimus specjalnie do operacji spawalniczych, zastępując tysiąc pracowników i oszczędzając siedemdziesiąt pięć milionów dolarów rocznie na samych kosztach pracy. Dowód matematyczny jest niezaprzeczalny. Zakłada się, że linie Tesli w Teksasie i Szanghaju wyprodukują jeden przecinek pięć miliona samochodów w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku, w porównaniu do zaledwie osiemset zero na fabrykę B Y D. Koszty pracy są również niższe i wynoszą dwa tysiące pięćset U S D na pracownika, podczas gdy B Y D stoi teraz w obliczu trzy tysiące dwieście U S D na pracownika, co jest spotęgowane przez pięć procent inflację płac w Chinach w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. Więc rozłóżmy to na czynniki pierwsze. Montaż szybszy o czterdzieści procent, produkcja wyższa o dwadzieścia procent i liczba wad mniejsza o trzydzieści procent. Stąd bierze się jeden przecinek dziewięć krotna przewaga. Udowodniona dwieście pięćdziesiąt pięć zero pojazdów wyprodukowanych przez Teslę w samym Q jeden dwa tysiące dwudziestego piątego, co stanowi wzrost o dwadzieścia osiem procent rok do roku, który pozostawił analityków branżowych bez słowa. Czy obserwujemy teraz koniec dominacji Chin w fabrykach, czy może po prostu Tesla ma szczęście na chwilę? Skomentuj w końcu tutaj lub za wcześnie poniżej, aby pokazać swoje myślenie. Nie możemy się doczekać dyskusji. Zobaczmy, kto naprawdę zwraca uwagę na liczby. Bo oto jest haczyk. Tesla nie tylko zbudowała szybszą fabrykę, zbudowała fabrykę myślącą. Taką, która komunikuje się z satelitami. Taki, który uczy się, adaptuje i optymalizuje w czasie rzeczywistym. Gigafactories z integracją Starlink. Dwa. Jak Starlink przekształcił halę fabryczną w hiperpołączoną bestię? Co się dzieje, gdy bierzesz najbardziej zaawansowaną na świecie konstelację satelitów i uwalniasz ją na hali fabrycznej? Otrzymujesz coś, co sprawia, że chińska infrastruktura produkcyjna wygląda, jakby działała na internecie dial-up. W pierwszym kwartale dwa tysiące dwudziestego piątego roku Tesla zintegrowała Starlink w Giga Texas i Szanghaju, tworząc hiperpołączony ekosystem produkcyjny, który działa na poziomie, do którego chińscy konkurenci dosłownie nie mają dostępu. Liczby są absolutnie oszałamiające. Tesla ma teraz dwanaście zero urządzeń internetu rzeczy komunikujących się ze sobą na swoich halach fabrycznych, w tym roboty, czujniki, kamery i systemy diagnostyczne, wszystkie komunikujące się z opóźnieniem wynoszącym zaledwie piętnaście milisekund.
Porównaj to z rzekomo najnowocześniejszymi chińskimi sieciami pięć G, które poruszają się z prędkością pięćdziesiąt milisekund, a zobaczysz siedemdziesiąt procent przewagę prędkości, która przekłada się bezpośrednio na dominację w produkcji w czasie rzeczywistym. Kiedy twoja fabryka może podejmować decyzje w piętnaście milisekund zamiast pięćdziesiąt, nie tylko jesteś szybszy, ale działasz w zupełnie innym wymiarze precyzji produkcji. Ale tutaj robi się naprawdę oszałamiająco. Sieć fabryczna Starlink, wdrożona w marcu dwa tysiące dwudziestego piątego roku, przetwarza dziesięć terabajtów danych produkcyjnych każdego dnia. To wszechwiedza produkcyjna, w której systemy sztucznej inteligencji Tesli mogą teraz przewidywać awarie sprzętu z dokładnością dziewięćdziesiąt pięć procent, co wydaje się niemożliwe, dopóki nie zobaczysz wyników. Czas przestoju został skrócony o osiemnaście procent, z dwóch godzin tygodniowo do zaledwie dwudziestu minut. Ta pozornie niewielka poprawa pozwala Tesli zaoszczędzić pięćdziesiąt milionów dolarów rocznie, podczas gdy chińskie fabryki wciąż bawią się w zgadywanki z konserwacją sprzętu. Pełna możliwość aktualizacji autonomicznej jazdy ujawnia, jak niszczycielska jest ta przewaga w zakresie łączności. Każdy Model dwa zjeżdżający z linii produkcyjnej Tesli może otrzymać kompletne aktualizacje oprogramowania F S D w ciągu zaledwie czterech minut, w porównaniu do bolesnych dwudziestu pięciu minut, których wymagają systemy B I D oparte na technologii pięć G. Ta osiemdziesięcioprocentowa redukcja czasu testów końcowych pozwala Tesli na przepuszczenie tysiąc dodatkowych samochodów co tydzień. Podczas gdy chińscy producenci utknęli w oczekiwaniu na aktualizację oprogramowania, które będą się przesuwać przez ich sieci, Tesla dosłownie produkuje wokół nich kółka. Ograniczenia infrastruktury Chin ujawniają lukę, którą Starlink bezwzględnie wykorzystuje. Chińskie sieci pięć G obejmują tylko siedemdziesiąt pięć procent stref przemysłowych, a częste przerwy w działaniu nękają wiejskie zakłady produkcyjne dokładnie wtedy, gdy zapotrzebowanie na produkcję jest największe. Tymczasem siedem tysięcy osiemset satelitów Starlink od czerwca dwa tysiące dwudziestego piątego roku zapewnia dziewięćdziesiąt osiem procent czasu sprawności, co sprawia, że fabryki Tesli są praktycznie odporne na awarie łączności. Kiedy twoja konkurencja zmaga się z przerwami w działaniu sieci, nie tylko wygrywasz, ale działasz w zupełnie innej lidze. Porównanie przepustowości to miejsce, w którym przewaga Tesli staje się niemal niesprawiedliwa. Starlink zapewnia dwieście megabitów na sekundę przepustowości fabrycznej, co całkowicie niszczy połączenie B I D pięć G o przepustowości osiemdziesiąt megabitów na sekundę. Ta dwa przecinek pięć krotna przewaga prędkości oznacza, że Tesla przetwarza o pięćdziesiąt procent więcej danych na sekundę, zamieniając każdą milisekundę w konkurencyjną broń, która kumuluje się w całym procesie produkcyjnym. Starlink nie tylko połączył fabrykę Tesli, ale przekształcił ją w hiperpołączoną bestię, której Chiny po prostu nie są w stanie dorównać. To nie tylko tajna broń Elona, to technologiczna fosa, która z dnia na dzień sprawi, że chińska infrastruktura produkcyjna stanie się przestarzała. Czy bardziej ufałbyś swojemu samochodowi, gdyby został zbudowany pod aktywnym połączeniem Starlink, a nie pod nieregularną siecią pięć G? Wpisz Starlink, jeśli ta inteligencja fabryczna właśnie cię zaskoczyła.
Bo jeśli Tesla nie będzie już zależna od chińskich sieci, co jeśli nie będzie już zależna również od chińskich dostawców? Oglądaj dalej. Two, co zaraz usłyszysz, zmieni na zawsze sposób, w jaki patrzysz na globalną produkcję. Trzy. W jaki sposób Musk potajemnie zastępuje całe chińskie łańcuchy dostaw. Podczas gdy świat obserwował, jak fabryka Tesli w Szanghaju dominuje na pierwszych stronach gazet, Elon Musk po cichu organizował najbardziej niszczycielską rewolucję w łańcuchu dostaw w historii motoryzacji. Do drugiego kwartału dwa tysiące dwudziestego piątego roku Tesla pozyskiwała osiemdziesiąt pięć procent komponentów modelu dwa spoza Chin, co stanowi oszałamiający wzrost z zaledwie pięćdziesiąt procent w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. To wojna przemysłowa zamaskowana jako strategia biznesowa, napędzana rosnącymi taryfami celnymi U S A Chiny i rosnącymi obawami o pracę przymusową, które sprawiły, że zależność od Chin stała się obciążeniem, na które Tesla nie mogła sobie już pozwolić. Przełom w dziedzinie baterii ujawnia chirurgiczną precyzję strategii Muska. Zakład Tesli w Giganevadzie zwiększył swoją rewolucyjną produkcję cztery tysiące sześćset osiemdziesiąt ogniw do sześćdziesięciu gigawatogodzin w dwa tysiące dwudziestym piątym roku, pokrywając osiemdziesiąt procent zapotrzebowania na baterię modelu dwa bez dotykania ani jednego chińskiego dostawcy. Ale prawdziwy majstersztyk nastąpił w maju dwa tysiące dwudziestego piątego roku, kiedy Tesla otworzyła rafinerię litu w Teksasie, która obecnie dostarcza siedemdziesiąt procent materiałów katodowych, które wcześniej przepływały przez chiński monopol C A T L. Tesla przecina tętnice, które przez ponad dekadę zasilały chińską dominację w produkcji pojazdów elektrycznych. Co więcej, zmiana w półprzewodnikach ujawnia, jak strategicznie Tesla manewrowała wokół chińskich słabości. Partnerstwo Tesli z T S M C na Tajwanie obejmuje obecnie pięćdziesiąt procent ich w pełni autonomicznej produkcji chipów, celowo zmniejszając zależność od chińskiego S M I C, który stoi w obliczu paraliżujących zakazów eksportowych ze strony U S A. Każdy chip pochodzący z Tajwanu zamiast z Chin to kolejny krok w kierunku niezależności produkcyjnej, której chińscy konkurenci nie są w stanie odtworzyć ani przeciwdziałać. W tym miejscu strategia Tesli staje się absolutnie bezwzględna. Fabryka w Teksasie produkująca pojazdy Model dwa od maja dwa tysiące dwudziestego piątego roku działa w sto procent z komponentów niechińskich, co wydawało się niemożliwe jeszcze dwa lata temu. Ta strategiczna zmiana już niszczy kontrolę Chin nad produkcją Tesli, zmniejszając udział produkcji Szanghaju z pięćdziesięciu procent do trzydziestu pięciu procent do dwa tysiące dwudziestego szóstego roku, jednocześnie całkowicie unikając czterdziestoprocentowych ceł Chin na import z U S A. Tesla nie tylko unika ceł. Systematycznie demontują dźwignię ekonomiczną, którą Chiny uważały za trwałą. Podatność Chin staje się krystalicznie jasna, gdy przyjrzymy się ich dominacji w zakresie materiałów akumulatorowych. Pomimo kontrolowania siedemdziesiąt pięć procent globalnych materiałów akumulatorowych pojazdów elektrycznych, w tym litu i kobaltu, program recyklingu Tesli, skalowany w dwa tysiące dwudziestym piątym roku, zaspokaja obecnie trzydzieści procent jej wewnętrznych potrzeb materiałowych. Ta pozornie skromna zmiana zmniejszyła zależność C A T L o dwadzieścia pięć procent.
Co dowodzi, że chiński monopol na zasoby ma krytyczne słabości, które Tesla agresywnie wykorzystuje. Dewastacja finansowa jest oszałamiająca i niezaprzeczalna. Strategia Tesli polegająca na pozyskiwaniu poza Chinami pozwoliła zaoszczędzić jeden przecinek dwa miliarda dolarów na taryfach celnych w samym dwa tysiące dwudziestym piątym roku, podczas gdy chińscy dostawcy stracili osiemset milionów dolarów w utraconych kontraktach z Teslą. Najbardziej szokującym odkryciem jest to, że koszty produkcji modelu dwa w Teksasie osiągnęły dziewiętnaście zero U S D za pojazd, zaledwie o pięć procent więcej niż struktura kosztów w Szanghaju wynosząca osiemnaście zero U S D. Tesla osiągnęła niemal parytet z chińską produkcją, całkowicie eliminując ryzyko geopolityczne. Musk nie tylko modyfikuje łańcuchy dostaw. Potajemnie osłabia chińskie wpływy na Teslę, a Pekin wydaje się bezsilny, by powstrzymać to systematyczne odsprzęganie. Jeśli Tesla może zbudować cały Model dwa bez ani jednej chińskiej części, czy to ostatnie odliczanie do chińskiego wpływu na globalny rynek pojazdów elektrycznych? Wpisz koniec Chin, jeśli uważasz, że Musk właśnie dokonał największej zmiany władzy przemysłowej dekady. Jeśli Tesla już zerwała zależność od chińskich fabryk, co będzie dalej? Ta kolejna część zdmuchnie wszystko. Co myślałeś, że wiesz o przyszłości pojazdów elektrycznych? cztery. Jak ta zmiana wpłynie na globalną konkurencję E V w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku? I później? Wraz z wprowadzeniem Tesli Model dwa w zdumiewającej cenie bazowej poniżej dwadzieścia pięć zero U S D, zasilanej wewnętrznymi cztery tysiące sześćset osiemdziesiąt ogniwami akumulatorowymi i ultrawydajnymi liniami montażowymi bez pudełek, Tesla podcina ceny głównych chińskich konkurentów o tysiące dolarów. Cena Seal firmy B Y D zaczyna się od dwadzieścia osiem zero U S D. Cena S U siedem firmy Xiaomi jest jeszcze wyższa i wynosi trzydzieści zero U S D. Daje to Tesli czystą przewagę cenową dziesięć do piętnastu procent na pojazd, nawet przed uwzględnieniem przychodów z oprogramowania. I tutaj robi się sejsmicznie. Terrify. Do dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. Chińskie pojazdy elektryczne będą objęte sto procent taryfami celnymi w Stanach Zjednoczonych i trzydzieści pięć procent taryfami celnymi w Unii Europejskiej. To średnio dwadzieścia procent wzrost cen chińskiego eksportu, podczas gdy B Y D sprzedało cztery przecinek pięć miliona pojazdów w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. Wzrost ten prawdopodobnie ulegnie zahamowaniu, ponieważ Giga Texas Tesli zwiększy eksport, całkowicie odporny na te taryfy. Na każdego chińskiego producenta samochodów walczącego o utrzymanie konkurencyjności cenowej za granicą, Tesla teraz wysyła szybciej, taniej i bez żadnych tarć. Ale wojna o oprogramowanie dopiero się zaczyna. Oczekuje się, że w pełni autonomiczny pakiet Tesli, wzmocniony przez połączenie fabryczne o bardzo niskim opóźnieniu Starlink, Będzie standardowo dostarczany w siedemdziesiąt procent jednostek modelu dwa do dwa tysiące dwudziestego dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. To mogłoby wygenerować pięć miliardów dolarów rocznego przychodu z oprogramowania, czego żadna chińska marka nie ma skali ani uprawnień, aby to powtórzyć. N I O i Xpeng polegają na układach A D S i Qualcomm firmy Huawei, które są ograniczone przez amerykańskie zakazy eksportu, co spowalnia ich globalne wdrożenie i stawia Teslę w lidze samej w sobie. Jeśli globalna sprzedaż pojazdów elektrycznych osiągnie dwadzieścia milionów sztuk w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku, jak prognozowano, cel Tesli, jakim jest sprzedaż trzy milionów sztuk, dałby jej piętnaście procent globalnego udziału, wyprzedzając nieznacznie dwa przecinek osiem miliona sztuk B Y D. Marża brutto Tesli może osiągnąć dwadzieścia procent dzięki zintegrowanemu pionowo modelowi, podczas gdy B Y D utrzymuje się bliżej dziesięć procent, rozciągnięty przez inflację i przeszkody regulacyjne. Tymczasem udział Tesli w rynku amerykańskim może wzrosnąć z pięćdziesięciu do sześćdziesięciu procent do dwa tysiące dwudziestego siódmego roku. A na rynkach wschodzących, takich jak Indie, gdzie Tesla otworzyła sklepy w dwa tysiące dwudziestym piątym roku, Model dwa już podcina ceny chińskich rywali obciążonych taryfami. Od momentu, gdy Elon Musk odsłonił kurtynę tego rozpakowanego fabrycznego potwora, dwudziestoletnia dominacja Chin na rynku pojazdów elektrycznych zaczęła się chwiać. Mówimy o samochodzie zbudowanym o czterdzieści pięć procent szybciej, za trzy tysiące siedemset dolarów mniej, bez użycia chińskich części, a wszystko to monitorowane, kontrolowane i ulepszane z kosmosu przez Starlink. Więc w co teraz wierzysz? Czy to koniec chińskiej kontroli nad pojazdami elektrycznymi, czy dopiero początek globalnego imperium Tesli? Daj nam znać w komentarzach. Twoja opinia może być kolejnym nagłówkiem. Nie zapomnij nacisnąć przycisku subskrypcji i włączyć dzwonka. Wrócimy do tego w następnym ogłoszeniu.